Jesteśmy w tej chwili przed Szczecinem. <clears throat> Będziemy niedługo dojeżdżali do Szczecina. Powoli jakby troszkę się po tych drzewkach widać, że rozwiewa. Także jeżeli będzie to tak stopniowo w kierunku, w kierunku, w kierunku Rugii się rozwiewało, to naprawdę <clears throat> bardzo, bardzo fajnie sobie popływamy. Ale to nie jest ważne, kurde. Ważne jest to, jak się zapytacie mnie, skąd mam taką zajebistą czapeczkę, to chciałem powiedzieć, że na stacji benzynowej, nie, niedaleko Poznania, podjechał jakiś facet w Ferrari i nie miał, nie miał, gotów, nie, nie miał gotówki, brakowało mu chyba e, pięćdziesiąt złotych, żeby zatankować do pełna. I akurat ja miałem te pięć dych i facet zrobił wymianę barterową, czyli on mi dał, on mi dał towar.
Zobacz tam. Tam zobacz.
O, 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 ktoś jedzie. On mi dał towar, ja, ja dałem mu, e, on mi dał czapeczkę, ja mu dałem, <clears throat> ja mu dałem kasę. A tutaj widzimy, ktoś, ktoś jedzie, ktoś jedzie równolegle do e, S trójki, to jest S trójka, nie?
Tak.
Ktoś jedzie równolegle do trójki, drugą, drugą trasą, ale myśmy już go <clears throat> wyprzedzili, bo my teraz zapierdalamy złoty sześćdziesiąt. Sławek, Sławek ciśnie, wyciska z tego busika ostatnie soki. I ktoś jedzie z deską, dwoma deskami na, na górze. Czyli nie tylko my wpadliśmy na ten pomysł. Może to być ten, albo Rutek, a, a, ale również może to być ten, Tomek Mielcarski. Chociaż Tomek, Tomek dzisiaj przyklejony jest do tapety. A tutaj chciałem powiedzieć, że pozdrawiamy, pozdrawiamy wszystkich z trasy, z trasy na północ, na północ Europy. Jesteśmy w miejscowości Wiek na surfcampie. Chyba jedyny surfcamp w miejscowości Wiek w Niemczech. Rozłożyliśmy się na namiotem. A gdzie jest moja zajebista? Aha, w środku jest moja zajebista czapeczka, nie będę ją brał, bo mi jeszcze zginie na wodzie. Zaraz, to masz rację. Jeżeli spytacie się mnie, skąd mam taką zajebistą, znaczy się kurwa, <laughs> teraz nie mam, dlaczego nie mam tej zajebistej czapeczki?
Dlaczego nie mam tej zajebistej czapeczki?
Dlatego, że tutaj nie potrzeba nosić.
Bo po prostu ją kurwa zgubiłem. Zosta...
Wchodzimy w wody, w wody Rugii. Kaczki, kaczki odpływają, znaczy się będzie, odlatują, znaczy się będzie wiało. <clears throat>
Słuchaj, no tu jest, powiedzmy tak, no ja mam tu do kolan, to zaraz zmierzymy moje kolana w namiocie, bo mam miarę. To trzeba to zmierzyć.
To trzeba mierzyć, to trzeba zmierzyć.
Bo tam zobacz, gościu jest może sto metrów dalej i on ma wody pod jajkiem.
<clears throat>
I prawdopodobnie za dwa tygodnie jeszcze na tydzień tutaj wrócę.
Będzie dobrze?
Dobrze.
Ja bym musiał...
Nasz pierwszy dzień pływania tutaj na wieku. A pływaliśmy w tej chwili, jest godzina dokładnie trzynasta dwadzieścia dwa. Pływali, pływaliśmy na zestawach, na, na, na żaglach siedem zero. Deski mieliśmy dziewięćdziesiąt siedem. No tak w granicach <clears throat> dwadzieścia pięć dwadzieścia dziewięć węzłów się zrobiło się prędkość. Teraz troszeczkę spadł, spadł wiatr, ale czekamy, bo za, godzin, za godzinę czasu ma przyjść kolejny. O, proszę bardzo. <clears throat> Tutaj jest
Nasze
Sławek, Sławek, Sławek czeka, Sławek. No tak, ale dzisiaj, a dzisiaj trzeba, dzisiaj trzeba trzydzieści cztery, pięć trzeba będzie zrobić, nie?
A, te, a teraz zobacz.
Das nächste Lied euch an und sing für alle meinen Jodler dann.
Ku... O, właśnie, to, właśnie żeśmy wstali, która jest godzina ósma, nie?
No, piętnaście.
Jest godzina ósma, nawet piętnaście, piętnaście po ósmej. No trochę pechowo, bo pada. Od, od północy zaczęło padać aż do tej pory i podobno ma jeszcze padać do południa. Ale potem wchodzimy na pewno już na wodę, nawet jak będzie padało. Jak zwykle w tej samej podkoszulce. Jak, jak Sławek powie, że capie, to zmienię sobie podkoszulkę, ale, nie, ale i tak, by, i tak na razie chodzę w tej samej podkoszulce, bo jesteśmy pod namiotem, mamy, jesteśmy na wczasach, więc na wczasach się robi to, co się kurde lubi. Jak przestanie padać, to <laughs> robię następne wejście.
A że my lubimy śmierdzieć, to po prostu to robimy.
Kurwa. Nie, nie ściągam podkoszulki. Aha, a mamy taki syf tutaj, że normalnie <laughs> potykamy się kurwa o wszystko, ale też nie będziemy sprzątać, bo nam się nie chce.
Mamy wyjebane na porządek.
<laughs>
Przyjechaliśmy kurwa pływać, a nie sprzątać.
Do, kurde, widzisz, dokładnie. No na tym końcu będzie następne wejście za jakiś czas.
No tutaj masz barany. Zawsze wieczorem beczę, o tu uważam czasami, że wyskakuje z tych lokalnych jakichś tam beczkowóz czy inny gównowóz.
Jedziemy w tej chwili na Dranskę, zobaczymy, co tam na Dranskę e, wygląda. Tutaj mamy nowego, <clears throat> nowego, nowego pasażera, zawodnika, Henka.
Pasażera.
Ze względu na to, że ma, e, że jeździ na e, tym, na finie Bossa, nazwaliśmy go Boss.
Pływaliśmy z półtorej godziny. Musiał spod chmury musiał ostro, ostro wycisnąć, bo tak napierd- napierdzielał wiatr, że nawet na piątkach, by, ja przynajmniej na piątce byłem zajebiście przeżeglowany, trzy razy tą piątkę pałowałem, nie? No teraz akurat jak ta chmura przyszła, to wszyscy kurde w kurtkach, bo zmokliśmy, wiatr przyszedł, nie? Sławek to praktycznie rzecz biorąc na czworakach wychodził, bo mu się żagla sześć osiem nie chciało z, zamienić na coś, mniej, <laughs> coś mniejszego.
Nie rób tego burdelu.
Ej, no jest, słuchajcie, jest zajebiście. Raz pada, raz przestaje padać, a my cały czas pływamy. W tym, w tym oto garnku <clears throat> robimy sobie zupę, yy, robimy parówki i nigdy go nie myjemy. W ogóle chciałem powiedzieć, że w kubkach pijemy kawę i gorące kubki i też kurwa nie myjemy, bo nie mamy płynu do zmywania. Ale co, co najśmieszniejsze, są jeszcze ciekawsze rzeczy, które chciałem powiedzieć. Na przykład w piankach, jak żeśmy ubrali pianki o dziesiątej, jest teraz godzina szesnasta czterdzieści trzy, jeszcze żeśmy się nie ściągnęli. Z Heniem.
Chleb niemiecki.
No kurwa, czarny chleb.
No, ale to jest chleb z e, tym.
Z czym? Z certyfikatem, kurwa.
Mm, nie, kurwa, chciałem powiedzieć z marchewką. Widziałeś, jadłeś kiedyś chleb z marchewką?
Nie, nie jadę tych czarnych, nie jadę, bułki będę jadł jeszcze bułki.
Mm, zajebisty chleb.
Ej, bułki, bułki.
Z marchewką jeszcze z czymś.
Ej, bułki zostały. Ja będę jadł te, ja będę jadł bułki. Jeszcze dzisiaj trzeba będzie do, do, do tego sklepu podejść. Coś tam jakiś na, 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 na jutro, żeby zrobić zakupy, żeby jutro, żeby jutro nie iść, nie?
No, już podejdziemy.
Słuchajcie, wiatr napierdala na maksa. W tej chwili ciężko jest w ogóle nawet wyjść, słychać zresztą, ciężko, ciężko jest wyjść z namiotu. Warunki są, warunki są masakryczne. Ja się pierdolnąłem przy katapie w udo. Kurwa, czy nie można wymyślić jakiejś osłonki impaktowej, kurwa, na uda? No wszystko miałem osłonięte oprócz, oprócz, oprócz ud i akurat tam się musiałem pierdolnąć. Normalnie masakra, to zawsze Sławek mógł się tam pierdolnąć, bo on zawsze jest taki pechowy, kurwa, a tym razem, kurwa, przeszło na mnie, no ja pierdolę.
No za mocno się kurwa śmiejesz ze mnie.
No to musimy sobie, musimy się coś, musimy się coś napić, jakiegoś drinola, no nie wiem, nie wiem, czy my do, jut-, do jutra przeżyjemy, przeżyjemy ten dzisiaj, te, to, to dzisiejsze wianie.
Znieczulenie, proszę. Dawka znieczulenia. Przeżyjemy. Jutro będzie napierdalać razy osiem, także przygotuj się na...
Jutro mam,
Ty się przygotuj lepiej na jutro. Zdrowie.
no, jutro ma napierdalać dwa razy, <clears throat> dwa razy tyle. Ja już szykuję żagiel pięć, pięć trzy albo pięć sześć, nie pamiętam jakie, jakiego mam gana, bo rzadko kiedy na nim pływałem. W tym roku wcale, w zeszłym roku może raz, kurde, nie? Ale takie, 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 takie są waruneczki. Dobra, w razie czego będę, będę, będę puszczał następny filmik z następnego wejścia. <laughs>